Trzy rady dla nowej pani minister.
Znaczy przede wszystkim dialog. To myślę, że pani przyszła minister nie będzie uciekać od rozmów, dialogów i rozwiązywania problemu. Dla naszej grupy zawodowej bardzo istotne jest utrzymanie samodzielności zawodowej pielęgniarek i położnych w POZ-cie. Chcemy, aby praktyka zawodowa pielęgniarek i położnych w POZ-cie była nadal samodzielna, żeby pielęgniarki w POZ-cie mogły nadal kontraktować samodzielnie świadczenia. To jest dla nas bardzo ważne. Ważne jest również, abyśmy troszeczkę zmniejszyli dysproporcje w wynagrodzeniach w poszczególnych grupach naszych pielęgniarek i położnych, bo to jest też bardzo istotne. Ważne jest, żeby docenić pielęgniarki i położnych i ich kompetencje. I też również ważne jest, żebyśmy w przyszłej współpracy, na tej etapie współpracy z Ministerstwem Zdrowia czy z panią minister, uporządkowali nasze kompetencje, wręcz nawet rozszerzyli tylko i wyłącznie po to, żeby odciążyć system, a zarazem wspomóc grupę lekarzy, gdzie wiemy o tym, że lekarzy też brakuje. Nasza grupa zawodowa jest bardzo otwarta tylko po to, żeby wspomóc i odciążyć.